W Brześciu Kujawskim witamy reprezentację z panią dyrektor na czele. Oglądamy, smakujemy. Co tu dobrego, co nowego?
Witamy.
Pani dyrektor, co ciekawego, co innego może?
Co innego? Jajko. Masełko z czosnkiem własnej roboty, biała kiełbasa, paszteciki i oczywiście chleb własnego wypieku na zakwasie. I kilka gatunków. Także zapraszamy bardzo serdecznie. No i jajeczko oczywiście z udomowionych kur naszych kujawskich.
Specjalnie hodowana kura na dzisiejszą okazję była.
Proszę Państwa, tutaj będzie żurek z jajkiem. Będziemy mogli tego próbować.
Pod typy szkół, pod specyfikę szkół, jak również pod już trzecią edycję Święta Żuru Kujawskiego. Każda edycja swoimi jakby zasadami się kieruje, ale dzisiejsze nawiązują do poprzednich. Dzisiejszy chleb to również chleb wypieczony zgodnie z zasadami, które zdobyliśmy w tygodniu chleba żytniego. Chleb typowy na zakwasie, kujawski. Dziewczyny na zajęciach żywienia, ja oddam głos, one dzisiaj chciały bardzo, bardzo wystąpić.
Dobra, ale troszeczkę dobra tajemnicy nam uchylił. Własny zakwas i skwarki. I pieprzu dużo widzę. Świeżo mielony. Dobra, mamy jakiś pierwszy punkt. I mamy gminę Lubraniec. Kto je lubraniecki żur, jest tak zdrowy jak tur. No jest piękne hasło. Witamy. Panie Robercie, podoba się hasło?
Ja zauważam, że to nie jest pierwsze i podejrzewam nie ostatnie hasło. Bardzo mi się podoba. Taka poezja żurowa.
Ja powiem tylko, że ogłosiliśmy konkurs na flaszkę o żurze i będziemy też ten konkurs rozstrzygać. Zapraszam Państwa publicznie do poznania. Witamy pana Marcina Dołęgę. Ogromne brawa. Pan Marcin będzie również smakował żur, oglądał stoiska. Pan Marcin jest wielokrotnym mistrzem Polski w podnoszeniu sztandaru. A tam mieliśmy takie hasło, że kto je lubraniecki żur, ten jest mocny jak tur. Czy pan jadał żurek, żeby być taki mocny i silny?
Kujawski.
A to dzisiaj będzie kujawski, nie śląski, nie z jakiegoś baru przydrożnego, a kujawski żur to podstawowa potrawa nasza na Kujawach. Idziemy dalej, mamy 13. stoisko. Na razie, panie Marcinie, oglądamy, jak one wyglądają, dlatego że to też brane jest pod uwagę przy ocenie naszych stoisk. O, i są piękne dziewczyny. Ja się przewróciłam tutaj o koszyk. Raz, raz. Jest mi. Mamy przedszkole publiczne numer 1 w Brześciu Kujawskim. I oprócz tutaj pań gotujących żur, jakieś małe krasnoludki tutaj są, małe dzieci, mali kucharze. Powiedzcie, co wy będziecie tutaj robić? Co będziesz robić dzisiaj? Raz, raz. Co będziesz robić? Kaszanka, panie Robercie, kaszanka, panie Marcinie, kaszanka. Ale pierwsza kaszanka. I mamy stoisko gości. A na stoisku gości przewodniczący Rady Powiatu, jakoś tak dziwnie ubrany, chyba jakąś operację będzie przeprowadzał. Jest też radny powiatowy, pan Jacek Jabłoński. I nie wiem, czy wszystkich wymieniłam. Może pan Stanisław opowie tu o sobie.
Proszę Państwa, mój strój jest dlatego, ponieważ jestem lekarzem weterynarzem. Obecnie jest nagonka na weterynarię. Chciałem Państwa zapewnić, stąd mój strój, że nie ma sterydów w tej kiełbasie, prawda? Ani antybiotyków. Możecie śmiało od nas jeść, mimo że jestem weterynarzem. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym odbył się 14. turniej Miast Królewskich. Był to mecz pomiędzy województwem mazowieckim a kujawsko-pomorskim. Wynik wynikiem. W każdym bądź razie kilka walk było na poziomie, nazwijmy to, średnioeuropejskim. Zawodnicy pokazali swoje umiejętności. Była też walka pomiędzy kobietami. Uważam, że ci, co patrzyli się na ten turniej, wynieśli dobre wrażenie odnośnie boksu, że boks to nie tylko bicie się, ale i technika, ale i zwody, i po prostu myślenie na ringu. A w dniu dzisiejszym chciałbym Podziękować kapitanom, a jednocześnie trenerom obydwu drużyn, które brały uczestnictwo w dzisiejszym turnieju. I tak proszę pana burmistrza o wręczenie pucharu trenerowi województwa kujawsko-pomorskiego, przepraszam, najpierw goście, trenerowi województwa mazowieckiego, panu Stanisławowi Łakomcowi. Dziękujemy bardzo, panie Stanisławie. Pan Stanisław Łakomiec, dla przypomnienia, był wielokrotnym reprezentantem Polski w boksie, był wielokrotnym mistrzem Polski w boksie, zasłużony człowiek do polskiego boksu. Wręczał mu puchar pan burmistrz i pan prezes Startu Włocławek. A teraz pan burmistrz wręczy puchar trenerowi województwa kujawsko-pomorskiemu, panu Jarkowi Kapelińskiemu. Proszę bardzo, panie Jarku. I dziękujemy i prosimy o spotkanie za rok.
Gdzieś tutaj podgrzewa, widzę waszą atmosferę.
No bo takie wielkie, mówiłam, że czapana.
Tłoki tutaj pod paleniskiem, żeby się wszystko dobrze paliło.
Trzeba mu, powiedziałam, że no wazonu do samochodu nie mogliśmy wsadzić.
Gimnazjum Wieńcówkę.
No i ja z tyłu z roletę z winami też nie mogłam.
Czy nie Że? Czym chata bogata, tym rada.
Z tyłu odsunęłam przednie siedzenie.
O idzie, patrz, bo już pani
Się do biurka zapraszam.
No małym tam samochodem.
Ja tutaj się cały czas wypytuję, bo mnie wszyscy częstują, a ja powiedziałem, że nie mogę tutaj od razu jeść. Ja muszę oszczędzać swój smak na tę godzinę 17. Natomiast pozwolę się podzielić refleksją, bo jestem pod wrażeniem aktywności pana burmistrza, który chodzi tutaj, poprawia te garnki, żeby one idealnie tym ogniem stały, poprawia te paleniska. Naprawdę mi to imponuje.
A ja jem ogólnie, bo nie będę musiała jeść aż 17 żurków, rozumiem pana Roberta. Idę szukać pana Marcina. Pan Marcin też się przygląda tym paleniskom i zastanawia się, co tu się dzieje. Jak tam się panu podobają stoiska i paleniska?
No podobają się naprawdę bardzo. Właśnie chodzę od jedynki, obserwuję, co to się tak naprawdę dodaje do żuru, bo ja sam nie jestem tym zainteresowany. Nigdy nie gotowałem takiej potrawy, więc będzie okazja.
Cieszę się bardzo, że pan pozna tajniki naszego kujawskiego żuru. Ja tylko się poprawię, bo pan Marcin dodaje, nie jest wielokrotnym mistrzem Polski, ale wielokrotnym mistrzem świata w podnoszeniu ciężarów. Już się poprawiam, tym bardziej trzeba żuru jeść, bo trzeba być silnym jak tur. Idziemy dalej. Gimnazjum numer 1. Ziemniaczki jeszcze leżą, ale wszystko w porządku. Również, proszę Państwa, jest po raz trzeci z nami. Bardzo nas to cieszy, że co roku są i co roku i burmistrz nawet się tu dziś kręcił. Pan Gieniu jest?
Do piątej nie ugotuję.
Burmistrz? Jest, jest. Gdzieś jest. Panie Gieniu, panie, co ja robię? Panie tam jest.
Umyjemy, dobra. Szkoła w Malusinie też gotuje. Może kruszyn jest już gotowy. Halo Justyna. Jeszcze chwilę widzę, montują się. Zaraz będą na kujawską nutę grać. Zespół Niemiec już prawie wrzewam. Czosnek się kroi. Zespół szkół opanowani trzeci raz. Wszystko im znane, u siebie są. Ziemniaczki się kroją, a nad wszystkim czuwa dyrektor zespołu szkół. I dotarła pani Maryś, pani Basia, przepraszam, bo Marysia siedzi tam z tyłu i Ania siedzi i gotują żur. Pani Basiu, Basiu. Pyszny żurek będzie, zapraszają. Że prawie wrze. Idę jeszcze szybko tam, bo zaraz na miasto porwą. O, już tutaj się gotuje, mocno się pali. Piękne foldery, piękne listki nawet własnoręczny serek. A w szkole numer 1 wrze? Wrze. Kiełbasa się kroi, wrze, zacie własnoręcznie jest, podglądamy. Towarzystwo Kulturalne, wrze.
Tak! Tak, wrze! Znaczy wrze zaczyna! Jeszcze nie, to trochę.
Ja tu widzę, patrzcie, ile kiełbasy.
Nie, nie, teraz jest parzenie kiełbasy.
Te kobitki twierdzą, Z żurem,
Bardzo proszę. Tak. Podniebienie. Parzenie kiełbasy jurora. Bo więcej kiełbachy, tym lepszy żur. Zobaczymy.
A tu kiełbachy oporowo, i gmina Baruchowo, wrze u was, wrze. Hojnie opanowane, gospodyni, one wiedzą co robić, wszystko wyliczone. Czosnek obrany, cebulka obrana. Jest pan naczelnik tutaj sercem, sercem,
U was też się dobrze pali. Pod piecem, pod piecem, pod piecem. No dobrze.
Witamy! Zapraszamy na degustację truskawki, ponieważ ponoć jest rewelacyjna.
Posłuchajcie, porównam z moją. A, widzicie, bo mamy swojej uprawy.
To są moja uprawa. Marcinka Dziadziuś uprawia, czyli mój tata Uprawia właśnie truskaweczki, zajmuje się.
Tak? Aha.
No i piękne, naprawdę. Kolor mają piękny. I są nawet unijne, wszystkie jednakowej wielkości, objętości.
Tak, właśnie.
Tak mi się wydaje, że
<laughs>
Nad brzegiem morza stała dziewczyna i zadumana patrzyła w dal. Wiatr włosy rozwiał, twarz jej pobladła, łzy w oczach miała, a w sercu żal. Wiatr włosy rozwiał, twarz jej pobladła, łzy w oczach miała, a w sercu żal. Słońce już zaszło, hen za horyzont i blask księżyca na niebie lśni. Ona wygląda ukochanego, który po nocach wciąż jej się śni.
Serce i miłość włoży do potrawy. Kolega smakuje, tak? To jest właśnie przepis. Powiedział, że pan Piotrek powiedział, że żona zdradzi ten sekret, co tu zrobić, żeby żur był dobry, a ja chyba podejrzałam, że to trzeba się przytulać, żeby żur był dobry. Słyszycie? Inne ekipy, trzeba się przytulać, żeby żur był dobry. I mamy miasto, gminę Kowal. Machają, pozdrawiają. Jak tam gotuje się? Zaraz będzie żurek. Dobra, trochę wieje, trochę ogień nam ucieka, ale jest. Szkoła numer 1. Pani Asia dokłada śmietanę. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze zakwas dokładają. Ja jem czosnek, czosnek. Najważniejszy czosnek podobno. A Towarzystwo Kulturalne, Sabinka, nie znam się, to gotuje jeszcze?